Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu. Dziś mamy trzy portfele z jednej paczki i dolary i diamenty z numerem czternastym. Zaczynamy od, w takim wypadku, od dolarów i diamentów. I tutaj szukamy siedem, trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, trzynaście albo dziewiętnaście. Jest dwadzieścia osiem, szesnaście, osiemnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, cztery, trzydzieści dziewięć, pięć, sześć, dwanaście, siedemnaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, jedenaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, czterdzieści jeden i na koniec czterdzieści dwa. I tutaj niestety, ale dolary i diamenty przegrane. Portfel z numerem osiem i w portfelu szukamy dwadzieścia dziewięć, trzynaście, siedem albo dwadzieścia cztery. Jest czternaście, dwanaście, dziesięć, dwadzieścia, dwa, trzydzieści trzy, piętnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, trzy, szesnaście, cztery, osiemnaście, dwadzieścia sześć, jeden, trzydzieści jeden, sześć i na koniec dwadzieścia trzy. W parach mamy sztabkę i monetę, diament i pierścionek, pierścionek koniczyna, klucz i monetę, klucz i pierścionek, walizkę i klucz, diament i sztabkę, banknoty i sztabkę. Trzy takie same kwoty. I tutaj mamy pięć tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, pięćset złotych, dwa miliony, sto złotych, sześćdziesiąt złotych, sto pięćdziesiąt, dwa miliony, pięć tysięcy złotych, trzydzieści, sto złotych i trzydzieści po raz drugi. Także tutaj portfel pusty z numerem ósmym, z numerem jedenastym szukamy dwadzieścia, dwadzieścia trzy, dwanaście albo trzy. Jest trzydzieści cztery, cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, jeden, dziewięć, dziesięć, osiemnaście, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, siedem, piętnaście, dziewiętnaście, pięć, czternaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem i na koniec szesnaście, czyli tutaj nic. W parach mamy tutaj pierścień klucz, banknoty sztabkę, pierścień koniczynę, klucz koniczynę, pierścień diament, walizkę i banknoty, diament sztabkę, walizkę i diament, czyli też nic. Trzecia gra mamy trzydzieści, stówę, sto pięćdziesiąt, trzydzieści po raz drugi, pięć tysięcy pięćset złotych, stówę po raz drugi, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy, dwieście, pięćdziesiąt tysięcy i na koniec mamy dwieście po raz drugi. Także tutaj portfel jedenasty pusty i jest ostatnia szansa i nadzieja w portfelu czternastym. Także trzymam kciuki jak tylko mogę. Szukamy osiemnaście, sześć, dwadzieścia dziewięć albo dwadzieścia siedem. Jest siedemnaście, czternaście, trzy, dwadzieścia, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć, dziewięć, szesnaście, siedem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, osiem, dwadzieścia trzy, pięć, dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem, jeden, jedenaście i na koniec cztery, czyli tutaj nic. W parach mamy plik i sztabkę, pierścionek i banknoty, banknoty i koniczynę, monetę i sztabkę, pierścionek i klucz, klucz i monetę, diament i koniczynę, koniczynę i klucz, czyli pusto. Mamy dwa miliony sto złotych, pięć tysięcy, trzydzieści złotych, sto pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt tysięcy, dwieście złotych, pięć tysięcy, sześćdziesiąt złotych, trzydzieści złotych i na koniec mamy stówkę. Także tutaj też nic. Podsumowując dzisiejszy miksik, w trzech portfelach i w dolarach i diamentach nie wpadło kompletnie nic. Dzięki za oglądanie, trzymajcie kciuki za następne wygrane. Pozdrawiam, do zobaczenia, cześć.